Witam w kolejnym odcinku, w którym rozwiązuję zadania maturalne. Dzisiaj zadanie z matury czerwiec 2018, zadanie pierwsze, zadanie drugie. No i w pierwszym zadaniu mamy tutaj za zadanie wpisać symbole pierwiastków chemicznych do tabeli. Oczywiście te pierwiastki są opisane. Pierwszym opisanym pierwiastkiem będzie pierwiastek niemetal, tak? Czyli wiemy już, że będziemy mieć do czynienia z pierwiastkiem pochodzącym z grupy, czy tam z bloku P. Następną informacją na temat tego pierwiastka jest to, że w stanie podstawowym liczba sparowanych elektronów walencyjnych trzeciej powłoki jest dwa razy większa niż liczba elektronów niesparowanych. Ciekawą informacją jest to, że elektrony walencyjne znajdują się na trzeciej powłoce, czyli na pewno mamy do czynienia z pierwiastkiem pochodzącym z okresu trzeciego. Drugą rzeczą jest to, że liczba elektronów sparowanych jest dwa razy większa niż liczba elektronów niesparowanych. Czyli tak, konfiguracja elektronów walencyjnych dla tego pierwiastka będzie wyglądała w ten sposób, że będziemy mieć 3s2, tak, bo musimy mieć tutaj podpowłokę S zapełnioną jako pierwszą i później możemy mieć 3px, tak, czyli to x to w zależności jaki to będzie pierwiastek. I teraz rozważmy sobie pierwszą możliwość, czyli mamy 3s, dwa elektrony sparowane już tutaj i podpowłokę 3p. I zapiszmy sobie to w ten sposób. Tutaj mamy dwa elektrony niesparowane oraz jeden elektron sparowany. I to by się zgadzało z naszym zadaniem, jeśli chodzi o ten drugi warunek, natomiast nie zgadza się z pierwszym, ponieważ jeśli wpiszemy sobie zamiast tutaj x, wpiszemy sobie jedynkę, tak, to wychodzi na to, że glin ma taką konfigurację elektronów. Ale glin nie jest niemetalem, czyli to na pewno nie spełnia warunków naszego zadania. Dobrze, teraz musimy sobie znaleźć, który następny pierwiastek będzie spełniał ten warunek. Zobaczcie, jeżeli dopiszemy sobie tutaj jeszcze dwa elektrony i tutaj w dół trzeci, czy będziemy mieć 3p4 i ta liczba sparowanych będzie wynosiła 4, natomiast sparowanych, natomiast niesparowanych będzie wynosiła 2. I to by się zgadzało. I tym pierwiastkiem jest siarka. Możemy sobie wpisać S.
Następnym pierwiastkiem jest pierwiastek, którego atom w stanie podstawowym ma następującą konfigurację elektronową. No to jest proste, wystarczy albo policzyć, ile tych elektronów jest i wtedy znaleźć ten pierwiastek w układzie okresowym. To by było najprostsze. Albo sobie zobaczyć na ostatnie powłoki, podpowłoki walencyjne, czyli tu mamy 4s1, 3d5. No taką konfigurację charakterystyczną ma chrom, tak? Czyli to jest też dosyć proste. Następnym pierwiastkiem jest pierwiastek, którego dwudodatni kation w stanie podstawowym ma następującą konfigurację elektronową. Czyli jak jest dwudodatni kation, to znaczy, że ten pierwiastek pozbył się dwóch elektronów. Zapiszmy sobie, że to będzie jakiś X2+. Na ostatniej powłoce ma 3d10, tak? Czyli podstawowy stan tego pierwiastka będzie 4s2. I tutaj także możemy sobie zapisać argon. Tak? Czyli to jest konfiguracja elektronowa, walencyjna. Tym pierwiastkiem oczywiście będzie cynk. W kolejnym zadaniu mamy podaną konfigurację elektronową w stanie podstawowym jakiegoś pierwiastka X i mamy ocenić, czyli zaznaczyć P, czy prawdę, czy fałsz. I teraz tak, pierwiastek X tworzy związek z wodorem o wzorze ogólnym HX, czyli sobie zapiszmy HX. Tak, tym X-em będzie oczywiście brom, tak? Ponieważ wiemy, że to jest pierwiastek z bloku P, ponieważ elektrony walencyjne są na podpowłoce P. Wiemy, że to jest czwarty okres, czyli będziemy szukać tutaj. No i nawet możemy sobie policzyć, ile tych elektronów jest i później po liczbie atomowej znaleźć, że to będzie brom. Czyli w rzeczywistości będziemy mieć HBr, bromowodór i wodny roztwór tego wodorku HX, czyli kwasu bromowodorowego o stężeniu Cm 0,1 mol na decymetr sześcienny ma pH równe 1. Czy to jest prawda? Ano jak sobie weźmiemy, policzymy, tak, to jest 1, to będziemy wiedzieć, że 10 do minus pierwszej, czyli logarytm z 10 do minus pierwszej ujemny równa się 1. Czyli mamy to, że sobie postawiliśmy stężenie. Założyliśmy oczywiście, że HBr jest mocnym elektrolitem, czyli praktycznie w całości w wodzie dysocjuje na kationy wodorowe i aniony bromkowe. Czyli stężenie początkowe będzie równe stężeniu H+ i Br-. Jeżeli sobie podstawiliśmy to tutaj, tak, czyli narysuję strzałkę, to tutaj, to otrzymaliśmy 1 i to będzie prawda. Kolejnym przykładem, kolejnym zdaniem, którego prawdziwość musimy określić, jest to, że rozcieńczony wodny roztwór wodorku HX ma pH wyższe niż stężony wodny roztwór tego wodorku. Czyli rozcieńczony to znaczy, że będzie miał niższe CM. Może tak zapiszmy. A tu stężony, czyli to CM będzie większe. Jak maleje CM, to co się dzieje z pH? pH rośnie. I to jest w przypadku kwasów, tak? Czyli w przypadku tego HBr-u naszego. Natomiast jeśli CM będzie rosło, to pH będzie malało, tak? Bo będzie bardziej kwasowy roztwór. I to jest prawda w tym zadaniu, bo w istocie tak jest, że jeśli maleje to CM, czyli ten roztwór jest bardziej rozcieńczony, to pH rośnie. No i teraz trzecie. Najniższy stopień utlenienia, jaki pierwiastek X przyjmuje w związkach chemicznych, jest równy -1, a najwyższy wynosi 7. Oczywiście w związkach chemicznych niemetale z wodorem występują na najniższych możliwych stopniach utlenienia, czyli rzeczywiście w przypadku bromu tak jest, czyli ta część jest prawdziwa, a najwyższy wynosi 7. I to możemy określić na podstawie konfiguracji elektronów walencyjnych. W przypadku bromu to jest 4s2, 4p5, tak? Tutaj sobie zapiszmy 35 z E z argonem, tak? I rzeczywiście tworząc wiązanie, ten brom, ten atom bromu może pozbyć się wszystkich elektronów walencyjnych. Więc zaznaczamy tutaj odpowiedź P.
Kolejnym zadaniem będzie zadanie z matury majowej 2018 rok. Możemy przeczytać, że pierwiastki X i Z leżą w czwartym okresie układu okresowego pierwiastków, czyli sobie możemy zaznaczyć, tutaj będzie ten czwarty okres, jakiś pierwiastek X, jakiś pierwiastek X, jakiś pierwiastek Z. Pierwiastek X jest metalem, natomiast Z nie metalem. Czyli już będziemy gdzieś szukać pewnie tutaj dla pierwiastka X, natomiast tutaj gdzieś odtąd będziemy szukać dla pierwiastka Z. Następną informacją jest to, że w stanie podstawowym atomów obu tych pierwiastków tylko jeden elektron jest niesparowany. Jeden elektron jest niesparowany, to jest bardzo taka informacja ważna, ponieważ tutaj już możemy nawet przypuszczać, że to może być potas. Czytamy dalej, znajduje się on na ostatniej powłoce. Niesparowany elektron atomu X znajduje się na innej podpowłoce niż niesparowany elektron atomu pierwiastka Z. Ponadto wiadomo, że pierwiastek X tworzy tlenki o wzorach X2O i XO, tak? Oraz, że ten metal jest jednym z najlepszych przewodników ciepła i elektryczności. Pierwiastek Z występuje w postaci dwuatomowych cząsteczek. Teraz tak, zajmijmy się najpierw pierwiastkiem X. Tutaj największą informację, najbardziej interesującą informacją jest to, że ten pierwiastek X jest jednym z najlepszych przewodników ciepła i elektryczności. Ponadto ma niesparowany elektron na innej podpowłoce niż Z, tak? I ten elektron jest jeden niesparowany. Czyli bazując na tym, że to jest jeden z najlepszych przewodników ciepła i elektryczności, możemy podejrzewać tutaj miedź. I czy to by się zgadzało z jej rozkładem elektronów walencyjnych? Ano byłoby to tak, żebyśmy mieli tutaj miedź argon, tak? Miedź ma 29, 3D10, 4S1. I to się zgadza, tak? Ponieważ wiemy, że tutaj mamy jeden elektron walencyjny. Możemy zapisać więc, że symbol pierwiastka to jest Cu, numer grupy, grupa 11, symbol bloku jest D. Natomiast co będzie z pierwiastkiem Z. Pierwiastek Z może sobie zapiszmy na zielono. Pierwiastek Z ma tylko jeden elektron niesparowany i znajduje się on na ostatniej powłoce i na pewno to nie jest podpowłoka 4s. Skoro mamy też informację, że ten pierwiastek występuje w postaci dwuatomowych cząsteczek. Jakie pierwiastki tworzą dwuatomowe cząsteczki? No są to gazy i najczęściej to będzie azot, to będzie tlen, to będą pierwiastki, to będzie też siarka i będą to pierwiastki grupy 17. Możemy sobie rozważyć w takim razie brom, tak? Ponieważ czwarty okres i tu by pasował brom. Czyli jak to będzie wyglądało w przypadku bromu? Brom ma 35 elektronów. Zapisać możemy od razu z argonem, tak? 3d10, 4s2, 4p5. I teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało w przypadku podpowłoki 4p. 4p podpowłoka będzie miała 5 elektronów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rzeczywiście mamy jeden niesparowany elektron i ten niesparowany elektron jest w innej podpowłoce niż ten znajdujący się w miedzi, więc możemy sobie już zapisać, bo to się nam zgadza, że to jest Br, czyli brom, numer grupy 17, symbol bloku P. Drugi podpunkt do zadania. W drugim podpunkcie każą nam przestawić konfigurację elektronową jonu X2+, stan podstawowy. Zastosuj skrócony zapis konfiguracji elektronowej z symbolem gazu szlachetnego, czyli to, co już tutaj robiliśmy. Natomiast mamy zapisać 2+, tak? Czyli tych elektronów będziemy mieć o 2 mniej. W przypadku miedzi będzie to wyglądało w ten sposób. Oczywiście zapiszmy sobie tutaj energetycznie, żeby było wszystko ok, czyli nie tak jak ja na górze napisałem, a tak sobie zróbmy, czyli 4s1, 3d10. Jeśli chcemy uzyskać jon dwudodatni miedzi, musimy się pozbyć dwóch elektronów, tak? Czyli od tego z góry odejmujemy dwa elektrony, czyli to będzie wyglądało w ten sposób. Tutaj jeden elektron odchodzi, czyli cała podpowłoka znika, natomiast tu zostaje 9, czyli to będzie 3d9. I to też można zapisać na górze do odpowiedzi Cu2+, argon 3d9.
Dla cząsteczki Z2 określ liczbę wiązań pi, wiązań sigma, wiązań pi oraz wolnych par elektronowych. Dobrze, no i tutaj gdzieś nam się kłaniają wzory kropkowe, kreskowe, czyli mamy brom, mamy wiązanie, mamy drugi brom. Tych oczywiście wolnych par elektronowych dla każdego bromu będzie po 3, bo każdy brom ma na ostatniej powłoce, na powłoce walencyjnej po 7 elektronów, tworząc wiązanie z drugim bromem dąży do oktetu, tak? Czyli tu będzie jeden oktet od jednego bromu i drugi oktet od drugiego bromu. Czyli liczba wiązań sigma będzie wynosić 1, wiązań pi 0 oraz wolnych par elektronowych. Cała cząsteczka ma tych wolnych par 1, 2, 3, 4, 5, 6. I to jest koniec zadania.